Nowy sezon nadchodzi, więc czas na nowe typy. Typowanie lig sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty dwa tysiące dwudziesty piąty. Z tej strony Bandzir i przechodzimy do kolejnego strzelania w nowym sezonie. No to czas na Ekstraklasę. E, zaszalałem w ubiegłym sezonie z niektórymi pozycjami, <laughs> jak na przykład Jagiellonia Białystok albo Śląsk Wrocław, bo zaskoczyły mnie te dwie ekipy, bo Jagiellonia została mistrzem, a wiceliderem, wice, e, mistrzem został Śląsk Wrocław. E, blisko byłem Widzewa Łódź, bo dałem ich na dziesiątej pozycji, skończyli na dziewiątej, to samo Zagłębie Lubin, bo dałem na jedenastej, a skończyli na e, ósmej. Rozczarował Raków Częstochowa trochę, bo po tym sezonie, gdzie no, kręcili się w top trzy, po kilku sezonach w sumie, gdzie kręcili się w top trzy, no skończyli na siódmej pozycji. Teraz nawet z Markiem Papszunem myślę, że na tej samej skończą, więc ich typuję na siódmej pozycji. E, Puszcza Niepołomice się utrzymała, fajnie. Liczyłem na nich, ale obstawiałem raczej spadek, bo dużo osób to też obstawiało, bo to jest czyste strzelanie. Oczywiście muszę to powtarzać, bo niektórzy nie rozumieją. E, I to na tyle było. Typowałem na Legię, teraz też będę typował na Legię, bo po prawo są typy na nowy sezon. E, typuję na Legię Warszawa, że oni zostaną mistrzem kraju. Mają bardzo solidną kadrę, teraz w europejskich pucharach niedawno wygrali z Walijczykami sześć zero. Gonzalo Feio, dobry trener, ma dobrych zawodników, Luquinhas na przykład wrócił i będzie ciężko Legię pokonać w tym sezonie, myślę. To samo Pogoń Szczecin. Pogoń Szczecin myślę, że skończy na drugiej pozycji. Jagiellonia Białystok jako mistrz myślę, że skończy jak Piast Gliwice, czyli tam e, Bailando w europejskich pucharach i Papa. E, może nie tak do końca Papa, bo już wygrali swój pierwszy mecz z e, drużyną z Litwy cztery zero, hat-trick Imaza. E, mogą skończyć na fazie grupowej Ligi Konferencji, raczej na osiemdziesiąt pięć procent to się stanie, dlatego też e, drugi, drugim to jest moim argumentem, że nie będą ponownie e, mistrzem kraju, no bo wiemy, jak to się kończy, kiedy drużyna gra w europejskich pucharach i łączy to z ligą. To może być ciężkie, w szczególności, że Jagiellonia Białystok nie ma aż tak mocnej kadry, jaką miał Lech Poznań czy Legia Warszawa, kiedy tak robiła, a Legia to wiemy, kiedy ostatni raz była w europejskich pucharach i jak to się skończyło w lidze, czyli walką o utrzymanie. Widzew i Zagłębie Lubin bez zmian zostawiam. Lechia Gdańskiego Beniaminek myślę, że spokojny środek, gdzie nie wiedziałem, więc stałem ich na dwunastą pozycję. To samo myślę, że Beniaminek G K S Katowice, który ściągnął Alana Czerwińskiego na przykład, też się utrzyma. Korona Kielce, nie wiem jak to się stało, że oni się utrzymali. Bardzo słabo grali w zeszłym sezonie. Dzieliły ich w sumie do spadku dwa albo trzy punkty. Warta Poznań w ostatniej kolejce rzutem na taśmę spadła.
No szkoda. Poza tym pierwsza kolejka, co ta Korona Kielce zagrała, no to wątpię, że oni się utrzymają ponownie w tym sezonie. Zwykłe podanie od bramkarza i oni tak to skiepsili z Pogonią Szczecin. No zobaczcie sami. No. Stal Mielec straciła swojego głównego sponsora, nie mają kasy, a wiemy jak to bywa w Ekstraklasie, jak nie masz kasy, to nie ma grania. No i Motor Lublin to też jakaś abstrakcja totalna, co oni odwalili w pierwszej kolejce. Ja już straciłem na nich nadzieję i ostatnie miejsce w tabeli myślę, że zgarną, no bo jeśli takie rzeczy już na sam start robią, no to ciężko cokolwiek mówić pozytywnego. Może tam pod koniec jeszcze zaskoczą sezonu, albo w środku, albo po kilku meczach. Nie mówię, że nie, ale start no kiepski. Kiedy to nagrywam, dzisiaj grają z Lechią Gdańsk, może jakieś punkty urwą, ale no, wątpię. No i czas na pierwszą ligę. Tutaj yy, rozczarowała mnie Bruk-Bet Termalica Nieciecza. Yy, no, Resovia Rzeszów, Zagłębie Sosnowiec. Obstawiałem gdzieś tak nisko tabeli i tak dalej. No ostatecznie spadli. Rozczarowała mnie też Podbeskidzie Bielsko-Biała, bo no, zaskakująco spadła. Beniaminek Polonia Warszawa, który typowałem na baraże, no to walczyła o utrzymanie, się okazało. Lechia Gdańsk w momencie, kiedy to nagrywałem, kiedy typowałem, strzelałem, to nie miała w ogóle piłkarzy, więc no chyba dziesiąte miejsce chyba nie będzie nikogo dziwiło, bo na ten moment, kiedy typowałem, to oni nie mieli nikogo, nie mieli żadnego Chłania, nie mieli żadnego Meny, nie mieli żadnego Sarnawskiego, mieli tylko jednego piłkarza, który był Luis Fernandez. Świeżo ściągnięty, który miał przez cały sezon kontuzję, tylko tyle mieli. E, trochę poleciałem z Motorem Lublin Odrą Opole, bo wiemy chyba dobrze, że Odra Opole i Motor Lublin skończyli w barażach, czyli w top sześć. Motor Lublin rzutem na taśmę w dziewięćdziesiątej pierwszej minucie bodajże strzelił gola na dwa jeden z Arką Gdynia w Gdyni. Arka Gdynia znowu sfrajerzyła, można tak powiedzieć, i trzeci rok z rzędu nie awansowała. Nowy sezon, nowe typy. Oczywiście ligę wygrała Lechia Gdańsk i G K S Katowice. G K S Katowice rzutem na taśmę w ostatniej kolejce. Wygrywając w Gdyni po golu Adriana Błęda, Błąda. Nowe typy na nowy sezon. Myślę, że Spadkowicz Ruch Chorzów wygra ligę. No i no Arka Gdynia. Drugie miejsce Arka Gdynia. Myślę, że czwarty rok z rzędu chyba nie skiepszczą na ostatniej prostej, na praktycznie mecie. Górnik Łęczna, myślę, że no oni już się kręcą od parunastu lat w tej top piątce tej pierwszej ligi. Oni tak co sezon, co sezon się tam kręcą w tej topce, w tej górnej półce, więc myślę, że trzecie miejsce Łęczna zgarnie. Potem Kraków, Płock i kolejny spadkowicz z Ekstraklasy. Myślę, że to będzie L K S Łódź, będzie zamykał baraże.
No i Warta Poznań, myślę, że tak pomiędzy czternastym a piątym miejscem też spadkowicz będzie, czyli w środku tabeli. Odra Opole teraz tak nie polecę, też na środek tabeli daję ich. A z Beniaminków myślę, że Kotwica Kołobrzeg będzie najlepszym Beniaminkiem, bo tam się dobrze płaci. Mają fajne nazwiska, jak na przykład Junior. Stal Stalowa Wola też będzie mocnym Beniaminkiem w tej lidze. Bardzo fajnie, bardzo dobrze weszli w drugą ligę, awansowali zasłużenie, więc myślę, że no, utrzymają się, nie? Myślę, że spadnie Chrobry Głogów, Znicz Pruszków i Pogoń Siedlce. Pogoń Siedlce, no trochę się męczyło z tym awansem do pierwszej ligi, no chyba każdy wie, jak to wyglądało. Musieli to odkładać o kilka tygodni, więc no też nie mają zbytnio nazwisk, a nazwiska też grają, bo to jest doświadczenie tak jakby, jakby nie było ni. Na przykład w Bytowi to każdy się boi takich dwóch napadziorów jak Dawid Kiełpiński i Adam Gross, a na przykład jak takie M K S Władysławowo przyjedzie, no to kto tam jest? Klecha. Tylko Klechę można wymieniać z tych nazwisk. Dobra, e, druga liga. Typy na drugą ligę. Ostatnio typowałem Chojniczankę i Kotwicę Kołobrzeg, czyli tam w sezonie dwa trzy dwa cztery i powiem wam, Kotwicę Kołobrzeg idealnie strzeliłem na drugiej pozycji. W pierwszej lidze to jeszcze Chrobrego Głogów strzeliłem idealnie na dwunastej pozycji. No, Stomil Olsztyn bardzo rozczarował. Zatecja Nowy Sącz tak samo. Zaskoczyła drużyna Hutnika Kraków, co no, była blisko spadku w ubiegłym sezonie, albo nawet i spadła i została przywrócona. Stal Stalowa Wola zaskoczyła, L K S Łódź zaskoczył, bo w środku tabeli się znalazł. Tutaj jeszcze poprawnie, idealnie wręcz wytypowałem Olimpię Grudziądz na czternastej pozycji. No, K K S Kalisz to było wiadome, że skończy gdzieś tam w barażach. Nowy sezon, nowe typy. Wieczysta Kraków myślę, że wygra tą ligę. Mają budżet, mają piłkarzy, mają nazwiska, mają takiego Góralskiego, mają Pazdana, mają Mikułko. Jest tam potencjał. Polonia Bytom, która skończyła w barażach na szóstej pozycji w tym sezonie dwa trzy dwa cztery. Myślę, że awansuje z drugiego miejsca. Bardzo dużo osób tego, ten zespół typuje na awans. K K S Kalisz myślę, że bez zmian na trzeciej pozycji zostanie. Baraże będą zamykać jeszcze Podbeskidzie, Chojniczanka i Hutnik.
Świt Szczecin myślę, że będzie najlepszym beniaminkiem. E, oglądałem ich mecz jeden w Kartuzach. No nie powalał z nóg jeden zero tylko. Totalny paździerz, ale no solidna drużyna, no co by nie było, oni są solidni. Swój pierwszy mecz zremisowali. Myślę, że no mają tam nazwiska, na przykład Jonathan, Jonatana Straussa ściągnęli z Raduni Stężyca, która upadła. Wójt skończył dawać kasę, były wybory, wójt zmieniony i tyle. E, Olimpia Elbląg, gdzie protestują zawodnicy, ostatnio nie wyszli na trening, tam też z Raduni Stężyca, na przykład taki Mateusz Kuzimski czy Tułowiecki poszedł. Myślę, że skończy na dwunastej pozycji. A w miejscach spadkowych Rekord Bielsko-Biała, Olimpia Grudziądz z Nicińskim, Grzegorzem, trenerem Gryfa Wejherowo. Skra Częstochowa, która została przywrócona, ponieważ wycofały się pewne zespoły. No i Wisła Puławy, która nie ma ani kasy, ani zawodników, to myślę, że to taki mały pewniaczek do spadku, bo bardzo dużo osób typuje Wisłę Puławy na spadek, ponieważ no nie mają ani piłkarzy, ani zawodników, więc no ja tak samo typuję na spadek klub, który nie ma ani pieniędzy, ani zawodników. Czas na trzecią ligę, trochę trzeba przyspieszyć tempo. E, trzy pomorskie drużyny spadły, Weekend, Gniewino i Starogard Gdański, jedna kujawsko-pomorska, Solec Kujawski. No te Czarnków mnie trochę zaskoczył, bo top sześć skończyła, typowałem na ostatniej pozycji, ponieważ nie wiedziałem w ogóle, co to jest za zespół. E, nowe typy, nowy sezon, brzydki herb Elany Toruń, bo wcześniejszy był ładniejszy, jak widać po lewo. Mi się bardziej ten po lewo podobał herb. E, myślę, że Elana wygra tą ligę. Potem spadkowicz drugiej ligi, Lech dwa Poznań, Zawisza Bydgoszcz trzecia. Najlepszym zespołem z Pomorza myślę, że będzie Gryf Słupsk, bo prezes Lewandowski jak obiecał awans z czwartej ligi do trzeciej, tak to dokonał, więc też na, na programie Dwa Kontakty zapowiedział, że chcą skończyć w top osiem, więc myślę, że tak zrobią, nie no. W top osiem, no to w top osiem, no to siódme miejsce Gryf Słupsk typuję. E, na spadek myślę, że Wybrzeże Rewalskie, bo nie znam tej, tego zespołu, nie wiem co grają, pierwszy raz słyszę o tym zespole. Kotwica Kórnik gdzieś mi się obił o uszy, ale też nie wiem jak grają, kim grają, kogo mają, więc na przedostatnie, tylko i wyłącznie z tych powodów. Wineta Wolin bez zmian zostawię. W Dwa Świecie, Kartuzja, Świnoujście i Skielmierzy-, Skierniewice myślę, że będą się, myślę, że będą się bić o utrzymanie. Czemu? Bo, bo tak, o, bo to są moje strzały S. <laughs> E, czwarta Liga Pomorska. Tutaj No tak, Bałtyk Gdynia był blisko, bo na ostatniej prostej e, Grom Nowy Staw ich wyprzedził, bo ich typowałem na trzeciej pozycji. Zajęli czwarte miejsce, Grom Nowy Staw typowałem na czwartej pozycji, zajęli trzecie miejsce, <laughs> więc tak fajnie. Bardzo blisko byłem. Bezbłędnie wytypowałem spadkowiczów, yy, czyli ostatnie miejsce Start Miastko, przedostatnie A S Kolbudy i szesnaste miejsce Gedania, dwa Gdańsk. Też wytypowałem siódme miejsce poprawnie, czyli Chojniczankę trzy Chojnice, więc tutaj bardzo dużo typów mi siadło, można tak powiedzieć. E, rozczarowała na pewno drużyna Pogoni Lębork w rundzie wiosennej, sam trener, no ja nie wiem, nie? On zamiast skupić się na drużynie, żeby ich jakoś tam zmobilizować, żeby punktowali na wiosnę, to on wolał sobie na Gryfa Słupsk jeździć, bo widziałem go nieraz na meczach, nawet nieraz zostały mu zrobione zdjęcia, że siedzi na trybunach Gryfa Słupsk, a nie wiem czemu go tak długo trzymali, nie wiem. Eee, co tu jeszcze mogę powiedzieć? No Arka dwa Gdynia spadła, Władysławowo spadło, dużo, dużo drużyn spadło, można tak powiedzieć. E, typowałem Gryfa na szóstej, skończyli na pierwszym. Nowe typy, nowy sezon. E, myślę, że Jaguar Gdańsk, który grał do ostatniej kolejki o awans z Gryfem Słupsk, awansuje z pierwszego miejsca. Drugie miejsce Grom Nowy Staw, trzecie Weekend Luzino ściągnęli z drugiej ligi, znaczy się teraz trzeciej Piotra Kurbiela ze Stomila Olsztyn, czyli spadkowicza z drugiej ligi, on, tak to powiem. K P Star Rocket Gdański też spadkowicz, który domaga się z problemami finansowymi. Spadkowicz trzeciej ligi, czwarte miejsce typuje. Radunia Stężyca, która się wycofała, ponieważ nie miała środków na grę w drugiej lidze. Myślę, że siódme miejsce zajmie. Bytovia Bytów, myślę, że taki spokojny środek, bo wiem, że oni chcą taki środek spokojny wywalczyć. Bałtyk Gdynia, który no, główny sponsor Energa, nie przedłużył z nimi umowy, nie mają kim grać, mają samych młodych. Może jakiś, mo, może jakiegoś weterana starego, doświadczonego ściągnął, ale no tak powątpiewam w to, jeśli nie mają budżetu. Myślę, że skończą na jedenastej pozycji, odszedł z Bałtyku Stępień, Rabin. Bardzo dużo fajnych zawodników, Hirsch. No i no. Sparta Sycewice myślę, że praktycznie bez zmian, tylko lokatę wyżej im ich typuję. I tutaj miałem zagwozdkę, Anioły Garczegorze. Ja wiem, że oni co sezon kończą wysoko. No ale no gdzie ja ich mogłem dać? No tak myślałem, myślałem.
I jedyne, co mi do głowy przyszło, no to zamiana z Radunią Stężyca, bo też nie wiadomo, jak wejdą w sezon, ale teraz sparring z Chojniczanką dwa Chojnice siedem jeden, fu, a pierwszy sparring z czwartoligowcem, czyli z Jaguarem Gdańsk się skończył porażką pięć zero, to tak wiecie. Ale myślę, że Anioły Garczegorze i tak czy siak skończą w środku tabeli od piątego miejsca do trzynastego, niżej ich nie typuję, bo Anioły to Anioły, nie? <laughs> Fajna drużyna na poziom czwartej ligi po prostu, krótko mówiąc. Na spadek Pogoń Lębork po tej rundzie wiosennej, no to ciężko, ciężko, żeby byli wyżej. Musi naprawdę Michniewicz popracować nad tymi zawodnikami. Oczywiście to jest moje oko widzenia, tutaj co mówię teraz, bo byłem na dwóch meczach i no to ciężko się to oglądało, jak grali. Na spadek też Beniaminek Wieżyca Pelplin z Da Silvą, Burkhardtem i tak dalej. I Kolejarz Chojnice. To będzie coś typu Start Miastko sezonu dwa trzy dwa cztery, myślę. Czas na piątą ligę. Piąta Liga Słupska. Typowałem Bytowie, idealnie wsiadło, a reszta to tam machnięcie. Nakla byłem blisko, jedną lokatę się pomyliłem. Z czarnymi no to typowałem na spadek, spadli. Polonez też typowałem na spadek, spadli. Błękitni typowałem na spadek, spadli, bo trzynaste miejsce to jest spadkowe. Unison rzut ledwo się utrzymał, to samo Skotawia Dębica Kaszubska ledwo się utrzymała. Kępice spadły z ostatniego miejsca, więc rozczarowanie. A, jeszcze poprawnie, idealnie wręcz wytypowałem środek tabeli Myśliwiec Tuchomie, dziewiąte miejsce. E, zaskoczeniem, no, Kaszubia Studzienice bardzo wysoko zajęła trzecie miejsce, walczyła o baraże, ale ostatecznie wygrała e, baraże Dolina Speranda Niepoględzie w tej, w tej grupie klasy okręgowej, e, gdzie, no, jak wiemy, odpadli z Kolejarzem Chojnice cztery zero u siebie. Nowy sezon, nowe typy. Myślę, że Kaszubia Studzienice wygra, będzie się biła oczywiście o to pierwsze miejsce. Myślę, że e, Startem Miastko i Gryfem dwa Słupsk, bo to są dwie takie poważne kluby, takie do zastanowienia się, który może być na tej pierwszej pozycji. Bo miałem zagwozdkę, czy na pierwszej pozycji nie dać e, Gryfa dwa Słupsk, bo Gryf dwa Słupsk może być teraz mocny w tej okręgówce z racji, iż są w trzeciej lidze ich pierwszy zespół. I też miałem zagwozdkę, czy Start Miastko nie chce czasami wrócić do czwartej ligi, czy nie będzie chciał się śpiąć, spiąć, no i przycisnąć na lidera. Myślę, że w top pięć zakończy tak spokojnie Dolina i Piast. Sokół będzie się bił, Super Opelnica, mocny Beniaminek. Fajnie grali w klasie A. Skończy na siódmej pozycji, myślę.
Co jeszcze? Na spadek typuję Unison, Granit i Lidera. Czas na nową grupę, czyli klasę okręgową Gdańsk jeden, gdzie byłem w rundzie wiosennej dość często, bo cztery razy. Na meczach G L K S Grużyn byłem dwa razy. Na meczach Sokoła Boże Pole Wielkie też byłem dwa razy. Sokół Boże Pole Wielkie, bardzo solidny zespół, mają kibiców, fajne oprawy robią, naprawdę mi się podoba Sokół Boże Pole Wielkie. Mały kameralny stadionik przy drodze, mała wioska, bo zwiedziłem ją całą, w dziesięć minut ją przeszłem, <laughs> można powiedzieć. Fajny klub, nie? Myślę, że skończą na drugiej pozycji na miejscu barażowym. Pierwsze miejsce myślę, że Spadkowicz, Arka Gdynia dwa zajmie miejsce. W ogóle Sokół Boże Pole to też sparingi same z czwartoligowcami, czyli się pakują tak jakby na tą top trójkę ligi. Kolejny Spadkowicz, myślę, Władysławowo skończy w top trzy. Finalista barażów myślę, że będzie na czwartej pozycji. No, nie wiem, na spadek dałem Start Mrzezino, bo O K S Jan Janowo i Amator Kiełpino, bo, bo tak. O. No ciężko mi cokolwiek powiedzieć po czterech meczach, po prostu sobie fajnie chcę do odcinka dodać, postrzelać, wiecie, no. Jak mówię głupoty, no to sorry, ale no, <laughs> no. Każdy to inaczej odbiera, ni? Niektórzy na przykład przychodzą, tylko przewijają, patrzą grafikę, go typuje i idą w pizdu dalej, a niektórzy, no, słuchają. No i co ja tutaj powiem o ich zespole, można tak powiedzieć. Awans wywalczył G T S, lider Skotawa Budowo, kiedy typowałem, jeszcze była w lidze, ale się wycofała, więc ostatecznie jeden zespół mniej był w A-klasie słupskiej dwa. Moje typy, myślę, że Beniaminek Bytovia dwa Bytów wygra tą ligę. Będą oczywiście wzmocnieni z pierwszego zespołu zawodnikami w niektórych meczach. Lipniczanka Lipnica myślę, że będzie druga, będzie się biła o awans. Też Kaszubia dwa Studzienice, Czarni Czarne myślę. Ale czy Kaszubia dwa Studzienice chce tego awansu? To jest właśnie to pytanie. E, dlatego ich dałem na trzeciej pozycji, bo oni mają naprawdę solidną kadrę, mają dobrych zawodników, ale pytanie, czy oni by chcieli tą klasę okręgową, bo jeśli i tak czy siak wywalczą tą drugą pozycję, czyli pozycję awansu, no to i tak czy siak ich pierwszy zespół by musiał też awansować, bo inaczej no Kaszubia dwa Studzienice nie będzie mogła awansować. E, na środku tabeli tym razem dałem Orkan Gostkowo, tak jak zawsze dawałem ich gdzieś tam wysoko, to teraz myślę, że w środku skończą. Beniam, Spadkowicze pozostali poza czarnymi czarne z klasy okręgowej myślę, że zajmą takie dziewiąte, jedenaste miejsce. E, Chojniczanka trzy Chojnice, no to nie oszukujmy się, ja ich nie będę dawał w środek, no bo kto tam będzie grał? Jakiś juniorzy i kibice, no No sorry, ale to jest Chojniczanka trzy, a nie dwa Chojnice, a wiemy, jak te trzecie drużyny kończą. E, na, na przykład taki Jaguar trzy Gdańsk, B-klasa i tyle. Co ja mogę powiedzieć dalej? B-klasa. A Bałtyk trzy Gdynia, no to chwilę sobie pograł i się zmył, upadł. Nie ma już tego zespołu. I tym razem myślę i znowu typuję na spadek Wiktorię Dąbrówka z ostatniej pozycji. E, B-klasa. Słupska dwa. Tu typowałem K S Bytów z pierwszej i Bytowie z drugiej. Czas pokazał, jak to wszedł w sezon. Bytowia zdominowała. Przegrała chyba tylko jeden mecz z Kolejarzem, dwa Chojnice, jeden mecz zremisowała z G K S-em, Kołczy Głowy zero zero w rundzie jesiennej. Wiosenną mieli bardzo dobrą, wycofała się po rundzie jesiennej Dolina Spranda dwa Niepoględzie, może bym wtedy więcej wytypował poprawnie, a tak to tylko w tej lidze wszedł mi zespół z Konarzyn poprawnie, bo piąta pozycja. Start dwa Miastko rozczarowało, bo po rundzie jesiennej byli gorsi od W K S-u Nożyno, mieli zero punktów. Dopiero w wiosennej się obudzili. E, Magic trzecie. Tak jak mówiłem wtedy, wo-, że wolę się pozytywnie zaskoczyć niż negatywnie rozczarować. To tak zrobiłem, fajnie. Mhm, co tutaj? Nowy sezon, myślę, że Magic będzie walczył o awans z Kolejarzem. Kto awansuje, to pewnie poszczególne pojedyncze mecze w Chojnicach i w Niezabyszewie zda-, zadecydują. Spadkowicz za klasy Granit Koczała myślę, że będzie piąte. I ostatnie miejsce, no to chyba myślę, że bez zaskoczeń Sparta Konarzyny. E, I mówi się, że lider dwa Rychnowy nie przystąpi do rozgrywek B-klasy. Ja tam w sprawy papierkowe nie zaglądałem, dlatego ich dodałem. Na Pomorskim Futbolu dalej tam, na tej stronie dalej tam widnieją, więc dlatego oni są też i w tym filmie. E, Jeśli nie wystartują, no to po prostu K S Bytów typuje na trzecią pozycję, Granit na czwartą, po prostu wszystko o jedno w górę. Tak dla no, wiadomości to mówię. No i podsumowując poprzednie typowanie, wytypowałem poprawnie, więc idealnie Chrobry Głogów, Bytovie Bytów, Spartę Konarzyny, Olimpię Grudziądz, Kotwicę Kołobrzeg, Gedanię Gdańsk, Chojniczankę Chojnice dwa, Myśliwiec Tuchomie, A S Kolbudy, Start Miastko i Unię Solec Kujawski. Byłem też blisko niektórych zespołów, takich jak Widzew Łódź, ale no jedna lokata zaważyła. E, to tyle na typy na ten sezon. Wiem, że niektóre moje wypowiedzi tu były odklejone, ale no cóż.
Nie wiem, ile osób to słucha, więc no, no, no. Dużo osób też skipuje. E, co mogę tu powiedzieć? Widzimy się na boiskach. Śledźcie skróty, bo będą się pojawiać. No i cześć po prostu. Bye bye.